Zgłaszam, zgłaszam.
Na dachu tego barricade
O dwudziestej tam macie ruszać, z tego co wiem.
Tak, no jeszcze dwie minutki.
Dwie minuty zostały, niecałe dwie minuty.
Minutka, minutka.
Co wy macie za zegarki dolny?
Ty możesz na trójkach, Żyletka.
U jeden, U jeden leci na, na trójkach, reszta, y, reszta U dwa i jeszcze ostatnie U, czyli my, będziemy też lecieć na trójkach.
Panowie, grubą Bertą pamiętajcie ostro, nie?
Być lepsi od słotu, pamiętajcie.
To zaraz odjedzie konwój.
Dobra. Andrzejku, pakuj się.
Dobra, jedziemy, co już jest pięćdziesiąt dziewięć, już nie wiem.
Jedziemy, kurwa. Ekipa remontowa.
Andrzej, Andrzej!
Co tam, co tam, brachu?
To dziś
No nie musimy to być aż tak chyba punktualnie się udać, wyjdziemy czyści. To mógłby, ja nie patrzę na zegarek.
No bo wyjedźmy w ogóle później.
Dobra, konwój rusza. Przelotowo
Jedziemy, jedziemy!
Dobra, ruszajcie tym konwojem.
Pamiętajcie, że U jeden nie może odstawić za daleko ee, Cade'a.
Berty, Berty nie odstaw za daleko.
Jest formacja, żeby się nie, nie ten, nie wjeżdżali nam swoimi samochodami w konwój. Przed tunelem zjeżdżamy na niepoprawny pas ruchu, za tunelem wjeżdżamy na poprawny.
Już nas blokują, już się ustawili.
Kongo to my!
Konwojem pojazdy.
Nie mów tak, kurwa.
Dobra.
Jedźcie, jedźcie, przejedźcie to.
Trzymajcie, trzymajcie to, trzymajcie.
Trzymajcie cały czas. Muszą wsiąść do pojazdów. Nie mamy żadnego?
Kongo to my na mieście dym. Tu milicjanty.
Eagle, jak sytuacja dalej?
Jest.
Tym razem Kamza, Kamza Heavy, damy radę.
Eagle One, przy, przed wami czysto.
Musimy to przetrwać, musimy to przetrwać, to, ten początek.
Projektka obrócona. Nie dajcie się zablokować, pamiętajcie, nie dajcie się zablokować.
Świetnie, na razie świetnie.
Ej, w
Jeśli jakiś radiowóz będzie miał lipę, mówcie od razu.
W Palm Angels.
Wypierdalaj z felu tym chargerem.
Nie.
One, jeden pojazd zmierza w stronę konwoju od strony plaży.
Strzelają!
Siedli na górze na torach.
Osoby przy torach.
Kontynuujemy, nie wysiadamy.
Rajotka się, Rajotka ma problemy.
Stój, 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 stój! Więźniara,
Musimy wysiąść, musimy wysiąść.
Pomagamy Rajotce, wysiadamy.
Gibson, Gibson!
Wysiadamy, wysiadamy!
Stój, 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 gdzie, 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 misiaczku, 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 stój, stój, stój!
Gibson.
Bokiem, panowie!
Spokojnie, łapcie tego high grounda, co tam macie.
Uważajcie na samochody, które będą nas odjeżdżać, bo jest ich strasznie dużo.
Rajotka rusza, jeżeli jesteśmy w stanie, możemy ruszać w takim razie dalej.
Wracamy, wracamy.
Wracamy, wszyscy do aut, wszyscy do aut.
Nie damy rady.
Dosiądź się, dosiądź się do Raptora.
Dosiadajemy, dosiadam. Coverujcie się, coverujcie się, coverujcie się, jak wsiadacie. Najpierw kierowca, potem reszta.
Eagle One, jeden pojazd, biały pojazd, biała kamarka.
Górka, górka, górka tory, górka tory za nami.
Z tyłu jesteśmy przy rajotce.
Wsiadamy.
Solo, wsiadaj, wsiadaj, nie wal się solo.
Lipę ma. Chodź do bagaj, bagaj, bagaj.
Zjeżdżamy na niepoprawny pas ruchu.
Raptor niech rusza, Raptor
Wracajcie, wracajcie, wracajcie do
fur.
Wsiadaj, wsiadaj do bagaja, do bagaja, do bagaja, do bagaja, do bagaja wsiadajcie.
Andrzej, przejmij tam, przejmij dowodzenie, nie widzimy was.
Nie wziąłeś mnie!
Gdzie, gdzie jest reszta?
Dojeżdżamy, dojeżdżamy.
Zbiórka przy rajotce, wy jesteście przy, przy rajotce wszyscy?
Tak, Hellcat przy rajotce, jedziemy cały czas naszą trasą, wysokość tunelu.
Dobrze. Nie mamy żadnego suspekta, ładnie.
Franco, ruszyliście?
Jedziemy, jedziemy.
Pilne wsparcie, idzie za nami
dziesięć cztery, my, my jedziemy, my już dojeżdżamy. Torami górą, uważajcie.
Dawajcie, nie dawajcie im wysiadać na high groundzie, nie chcemy tak, nie, nie chcemy się tak bić w ogóle. Po bokach się będą się rozstawać, po bokach.
Jeden pojazd, tory cały czas.
Problem.
Dwa pojazdy na torach.
Lewo, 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 nie prawo.
Ra Rajota będzie miała problem. Czy
Berta ostro, Berta ostro.
Przypchajcie
Dobrze, Rajotka lecisz, Rajotka lecisz, lecisz, Rajota, lecisz.
Dwa pojazdy zjechały z torów.
Leży, leży kierowca.
Leży, pakujcie się, pakujcie się, lecimy.
Wszy, wszyscy ciasno, wszyscy ciasno przy rajotce, wszyscy ciasno.
Lecimy, panowie, lecimy. Ciśniemy ciasno tam przy rajotce.
Ciasno przy rajotce, pilnujemy jak własnych sióstr.
One suspect down.
Pojazd zmienia, od, zjeżdża od strony torów w stronę konwojów.
Dobra, oni nas już odpuszczają, wiedzą o drugim konwoju.
Uważajcie na kolczatki.
Panowie, wszyscy są, trzymajmy się razem, trzymajmy żyletę, trzymajmy żyletę, ciasno wszystko.
Wszyscy ciasno.
Najprawdopodobniej dużo teraz odpuści. Rusza, ruszają.
I, i jak, jak sytuacja z przodu? Możecie podlecieć trochę do przodu?
Nie popram... Ja mogę go wyciąć.
Nie, trzymamy się razem, trzymamy się razem.
Za nami jedzie fioletowy pojazd, dwa fioletowe pojazdy za nami.
Ogólnie są
Bierzemy konwój. Wypchać ich raptorami.
Leży, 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 Rajota, spokojnie, trzymaj.
Rajotka na koła, rajotka na koła.
Dobra.
Eagle One z przodu na razie czysto.
Wysiadają, wysiadają, jedźcie, jedźcie,
Wysiedli, wysiedli.
Wysiadamy, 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 musimy wysiąść.
I K, I K wysiadamy, I K wysiadamy.
Musimy.
Wsparcie dla
Dojeżdżają górkę, dojeżdżają górkę, dojeżdżają, chodźcie pod górkę.
Rajotka jedzie, wracamy, wracamy, rajotka ruszyła.
Damy radę.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy!
Dobra, no to wracamy, to wracamy, ale to jest złe, plecy mamy.
Jedziemy z tyłu, wysiadło dziesięć osób na, na żółto ubranych.
A, wysiądźcie.
Wszyscy odjeżdżają.